Witam serdecznie. W dzisiejszym odcinku popracujemy nad naszym kręgosłupem w odcinku dolnym, czyli lędźwiowym. Jest ze mną Edyta. Razem wykonamy na początek rozgrzewkę. Przechodzimy do pierwszego ćwiczenia rozgrzewkowego. Ugnij kolana proszę delikatnie i popracujemy nad naszą miednicą. Do przodu i do tyłu. Do przodu i do tyłu. Do przodu i do tyłu. I tak sobie parę razy powtórzymy.
Świetne ćwiczenie. Czuję, jak dolny odcinek kręgosłupa bardzo mi się tak rozciąga.
Tak, bardzo często, tak, bardzo często w ten, tutaj akurat miednica jest tak jakby zastana. Nie, nie, niektórzy mogą bardzo mieć duże problemy z wykonaniem tego ruchu.
Mhm.
Także pamiętamy, zawijamy, odchylamy, zawijamy i odchylamy. Zawijamy, odchylamy. Kolejnym ćwiczeniem rozgrzewkowym, które Tobie zaproponuję, kładziemy yy, dłonie na kolanach i robimy tak zwany koci grzbiet.
Mhm.
Tak? Spróbuj. Hop. Czujesz, jak się rozciąga?
Tak.
Mhm. I też tak kilka razy powtórzymy. Pamiętamy, żeby głowę trzymać równo, żeby jej nie, nie wyciągać do góry, nie pochylać za bardzo do dołu. I ściągamy łopatki też przy, o, przy ruchu, kiedy schodzimy na dół. I wystarczy. Przejdziemy teraz do rolowania. Przechodzimy do rolowania. Myślę, że Ci się bardzo spodoba to, w jaki sposób dzisiaj będziemy się rolować. Kładziemy sobie roller pod nogi, następnie podnosimy pośladki i ustawiamy go tutaj, jak masz kość ogonową, zaraz na górnej, na, jakby na górnej części mięśni pośladka.
Mhm.
Czujesz?
Tak.
Tak?
Czuję, dokładnie.
Dobrze. Ręce luźno i oddychamy. W ten sposób e, leżymy minutkę. Przyjemnie, prawda?
Tak, jest bardzo fajnie. Czuję, jak ta kość krzyżowa tak się rozluźnia i pośladki, i dolna część pleców jest wspaniale.
Mhm. Zaraz jeszcze rozluźnimy mięśnie wokół kręgosłupa.
Dla osób, bardzo ważne, dla osób, które mają problemy z kręgosłupem, e, najlepiej będzie podłożyć ręcznik, jest on, może, jest on po prostu mniej inwazyjny. I w tej samej pozycji co Edyta, ja także poleżę. Rozluźniona, zrelaksowana.
Oj, bardzo.
Przechodzimy do kolejnej części. Yy, posłuży nam do tego piłeczka. Hmm. I teraz po kolei będziemy sobie ją przykładać punktowo. Najpierw na jedną stronę kręgosłupa, potem na drugą. Zaczynamy od tego miejsca i tak powolutku będziemy przykładać ją ręką, żeby mieć nad tym kontrolę, tak?
Mhm. Mhm. Wzdłuż, y, czyli przy, po jednej stronie kręgosłupa, później po drugiej.
Wzdłuż kręgosłupa. Tak, najpierw zrobimy jedną stronę, potem zrobimy drugą.
Świetnie.
Mhm. Podkładamy sobie piłeczkę. Przyciskamy i zostajemy w tym jednym punkcie, licząc do pięciu. I kolejny punkt. Jestem ciekawa, czy trafisz na taki punkt spustowy, który będzie mocno zbity.
Przy pośladku miałam taki punkt.
Może...
<laughs>
Tak? Jak się znajdzie, możemy poczekać i dziesięć sekund, żeby ból ustał. Hmm? O, ja mam na przykład w tej chwili.
Ja też. Na dole, gdzie rozpoczyna się, e, rozpoczynają się żebra, tam czuję tak właśnie.
Ja też. Ja też dokładnie w tym samym miejscu.
<laughs>
I kolejny. To już ostatni i przejdziemy na drugą stronę.
Biodra mam u góry.
Tak, delikatnie uniesione. Ogólnie chodzi o to, żeby przy rolowaniu przyjąć taką pozycję, żeby nic nas nie bolało, żebyśmy mogli się skupić tylko na tym jednym punkcie. I przechodzimy na drugą stronę. Tak naprawdę rolowanie można robić wszędzie, e, o każdej porze. Oglądając telewizję czujesz, że gdzieś tam pobolewa cię w tym odcinku. Można sobie na chwileczkę gdzieś pięć minut poświęcić i zrobić po prostu chociażby samo rolowanie, aczkolwiek wiesz, że zawsze polecam cały trening, tak? Żeby była i rozgrzewka, i rolowanie, e, ćwiczenia wzmacniające i na końcu rozciąganie.
O, u mnie teraz jest. Myślę, że już nam wystarczy. Mhm. Przejdziemy teraz do ćwiczeń wzmacniających. Przechodzimy do ćwiczeń wzmacniających. Będzie nam potrzebny ręcznik. Podkładamy go pod kolana, ponieważ będziemy przyjmować e, pozycję w klęku podpartym. Kładziemy ręce na podłodze, e, odwijamy łokcie, spinamy pośladki, łopatki do tyłu. I ja na, na Tobie pokażę, Edyta, bo dosyć to jest bardzo istotne dla kręgosłupu, jak, on, jak ta pozycja wygląda. E, łopatki ściągamy. Mhm. Tu pilnujemy, aby kręgosłup, głowa nie była ani za bardzo do góry, ani za bardzo do dołu. E, I mocno rozciągamy. Mhm. Teraz z tej pozycji najpierw wyciągamy nogę do tyłu, prawą, i ciągniemy ją mocno, tak jakby ktoś nam ją chciał, kto, chciał ciągnąć za stopę. I zmieniamy nogę na drugą. I tak możemy powtórzyć kilka razy. Yy, dla osób, które są yy, bardziej zaawansowane, można dodać rękę. Nie wiem, Edytka, czujesz się na siłach, żeby pokazać kolejne ćwiczenie ze mną?
Spróbuję.
Mhm.
Mhm.
Wyciągamy rękę do przodu i tak jakby ktoś nas za dłoń ciągnął, mocno do przodu wyciągamy, tak samo jakby ktoś nas mocno ciągnął za stopę i ciągniemy. Rozciągamy mocno kręgosłup w tej pozycji. Lewa ręka stabilnie, mocno trzyma nasz, na, nas w tej chwili, łącznie z nogą. I zmiana na drugą stronę. To także można powtórzyć kilka razy. Mhm. Mocno też napięte w tej chwili mięśnie brzucha, mam nadzieję, że masz.
Mam.
Mhm. Wtedy będziemy się czuć o wiele, wiele stabilniej. Mhm. I jeszcze raz zmiana.
I dodatkowo do tego ćwiczenia można dodać jeszcze jeden element, czyli wyciągamy równo rękę i nogę przed siebie i nogę do tyłu i próbujemy łokciem dotknąć kolana. Mhm. I z powrotem. I jeszcze raz. Możemy zrobić sobie pięć razy na stronę i zmieniamy.
Powiem Ci, Kasiu, że te ćwiczenia są bardzo trudne.
Tak, one wyglądają na proste, ale naprawdę y, powinnaś poczuć dużą poprawę, jeżeli cokolwiek by Ci miało boleć lub kogokolwiek. Mhm. Ja dołączam do Ciebie teraz. Pamiętamy cały czas podćwiczeń, podczas ćwiczenia. Mocno napięty brzuch, ręka do przodu, jakby ktoś nas ciągnął sznurkiem i tak samo jakby ktoś nas ciągnął sznurkiem za stopę. I wystarczy. Przechodzimy do kolejnego ćwiczenia wzmacniającego. Wykonamy je leżąc na plecach. Mm. Położymy się. Teraz osoby, które naprawdę mają bardzo mocne bóle w, w, tutaj w dolnej części kręgosłupa, zalecam przy kładzeniu się na, na plecach, aby podkładały sobie po prostu ręczniczek. Hmm? Wygodnie?
Tak.
Nigdzie nie czujesz dyskomfortu?
Nie.
Możemy podnieść nogi do góry i mm, wyciągamy prawą nogę do przodu. Wracamy, lewa noga.
Widzę, Kasiu, że dzisiaj takie pilatesowe ćwiczenia wybrałaś dla nas.
Wiesz co, mi bardzo chodzi i zależy mi też na tym, aby pamięta, pamiętać o tym, by wzmacniać te mięśnie głębokie, które są właśnie przy kręgosłupie. Jakby nie było, to kręgosłup nas utrzymuje, naszą postawę. Bardzo często no, ludzie zapominają o tym, niestety.
Dobra, i teraz miałyśmy rozciąganie. Przechodzimy teraz do ćwiczeń rozciągających. Pierwszym z tych ćwiczeń będzie, kładziemy się na podłodze, podciągamy nogi do klatki piersiowej. Mhm. Chwytamy się za pięty i w tej pozycji minutka. Dowolnie też w zależności od zakresu ruchu można bardziej przycisnąć sobie stopy. Można się też delikatnie pochylać na bok, na prawą stronę, na lewą. A teraz ostatnie ćwiczenie rozciągające nasz kręgosłup. W pozycji siedzącej przyciągamy troszeczkę kolana do klatki piersiowej, chwytamy za palce naszych stóp i przyciągamy mocno stopy do siebie. Czujesz, jak się rozciąga?
Tak.
Mhm. Dla osób, które będą miały problem z tym ćwiczeniem, polecam wziąć sobie, podłożyć ręcznik pod stopy. Na tej samej zasadzie można przyciągać do siebie. I to w tej pozycji minutka.
O Jezus, nic na oczy nie widzę. <laughs> Przycisnęłam sobie oczy do kolan. Dobra.
To już cały dzisiejszy trening, który wykonałyśmy na e, nasz kręgosłup w odcinku dolnym. Mam nadzieję, że sprawił Ci przyjemność i że zobaczymy się następnym razem.
Tak, bardzo dziękuję. Było bardzo przyjemnie i moje plecy są bardzo rozluźnione. Dziękuję.
Bardzo się cieszę. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.